Już odjadę kawałek, bo nie przyjedziesz. O. Panie.
O, kurwa, na warsztat i chyba jutro go odwożę, bo się psuje coraz bardziej. Już sam jeździć zaczyna. Hamulce nie działają.
<laughs> No, dwie przyczepy z tego pola będą.
Będzie tego. Nie wiem, do której skup otwarty, żeby to jeszcze sprzedać dzisiaj.
20 ton będzie. Nie, zaraz, 17. Bo to jest o, no, ta, 17 będzie. To nie to większa, to mniejsza jest. Dobra.
Się sypie i sypie.
O, tu żeś chyba opryskował. Dobra. Jedź już.
Oj.
Ja ten słup, kurde. Ominąć jakoś dobrze. O, tak, tak się, o, tak się.
Do kogo ten słup w ogóle tu prowadzi, to nie.
O, tak się ominie, dobrze jest.
Nie wiem, co to w ogóle za słup jest, żeby tu. Dokąd te linie tu lecą. Muszę tam pogadać z nimi, najwyżej ten słup się stąd usunie. Dobrze.
Myślę, że to nie będzie takie proste.
O, panie. Się weźmie, że się kombajnem zawadziło lepko, się kombajn jakiś ze złomu weźmie.
Gorzej jak prądu nie będzie.
Się wtedy powie, niech przestawią słup, bo przeszkadza.
Oj, Stachu, Stachu.
No co?
Jeszcze obrós z krzakami ten sługi. Nie.
Kurde, światła trzeba zapalić, bo to ciemno już. O, tak lepiej.
O. To jak panie, dużo tam jeszcze zbiornika pan masz?
No, zaraz będzie trzeba wysypać. Już.
To już Ursuska odpala, się rozgrzał.
Cofnij tu. O kurde. Trochę ci zboża o dobra, to ci wyjadę tu, ci zgniotę trochę zboża. Ja już do ciebie podjadę.
O.
No, sypaj panie, sypaj.
O, sypie, sypie. Chyba zaraz do skupu pojadę, sprzedać.
No. Dobra, poszło. A, dobra, to pogniotę, nie patrz. Pasek się nie kończy. Jo, do skupu jedziesz?
Jadę, jadę.
No, odebrał, kurde, już myślałem, że wyłączył to sobie radę.
O kurde, panie, o. Prawie wypadek by był.
Co zrobiłeś? Janek jechał, czy ty coś zrobiłeś?
No kierownica nie działa.
Ty weź tym większym zacznij jeździć.
Chyba za, bo to jest... Tego postawię na warsztat i...
O, zmieszczę się na styk. Na styk się zmieszczę. A, muszę ominąć. Dobra. Powiedzmy, że trochę się zmieściłem. Jak tam w zbiorniku? A dobra, w zbiorniku jeszcze jest dobrze.
O panie, ale pszenica staniała.
Ta, po ile?
A nie po 500.
O matko. No niedobrze, no niedobrze. No.
Jadę tego Ursuska większego wezmę, bo tym to strach jeździć. To jeszcze dzisiaj Bartek w OSP siedzi na nocce, to...
Przecież Andrzej miał być.
A oni się nie zamienili?
A nie, bo już noc. Bo już noc je, no ta.
Czy właśnie, czy na nockę?
Bo to na noc to idzie ta. A któraż jest godzina? Weź zobacz zegarka, żebym w domu nie wziął.
Panie, 22.
O kurde, zimno. O, na 12 w domu się może będzie. A no na 11 może.
Jeszcze trzeba będzie do nocnego podjechać.
No. U Ani chyba czynne jeszcze. Dobra, ja tu pełny jestem. Sobie nawrócę.
No już, jadę. Prowadzam tego Ursuska większego.
Stanę sobie tu na dworze, na tym. O, picie trzeba sobie wziąć. O, się na drogę wzięło, to się ma. No, daleko jesteś.
No już, jadę.
Słyszysz mnie? O, słyszymy.
Jadę, drugiego Ursusa wziąłem. Ten sprawny w pełni, to można jeździć.
O, widzę chyba jak jedziesz. Ty jedziesz? A, albo auto jedzie. Nie, auto jechało. A, auto jechało, ale ty też już jedziesz.
O.
Cofnę to może trochę. O, dobra, ty tu wjedziesz.
Kolejny. O, panie.
O, sypaj, sypaj.
Sypiesz pan.
No, trzy przyczepki, no, 2,5 przyczepki z tego jest. No można powiedzieć, że 20 ton w zaokrągleniu jest zaokrągleniu.
Dobra, poszło.
No, może tu przejadę dalej. Tak, w lewo. Znaczy. O!
To.
Nie wiem.
No to tak, to 300 od hektara. Tu masz 1. Tam był 1,5. To tak 600. No. I tam miałeś 45 arów, to tak, to dobra, to mi daj tak 750 mi przelej na konto i będzie dobrze.
Dobrze.
Bo jeszcze jak masz mnie zaorać, to akurat. A i tam byś mi pojeżdżał z przyczepami, jak jeszcze u mnie te 3 pola będą te 4 pola do mycego, no.
Dobra, dogadamy się.
No, to no i to jest kąt, no. No, ja pomagam tobie, ty pomagasz mnie, no. Tak ma być. No i przedostatni przejazd i do domu, kurde, spać. Która to godzina?
23.
O, stara to już śpi.
Przynajmniej spokój będziesz miał.
Ta, spokój, szmergnę i zaraz będzie, że głośno łażę i wszystko, kurde. A czarny jak murzyn jestem, się umyć muszę. Już mam dosyć tego bizona bez tej kabiny już. To jest naprawdę, 25 lat na bizonie to już jest za dużo. Za dużo. Dobra. Do góry ciągnij, bo mi się znowu poobrywa wszystko. Kurde. Świrują mi już światła w tym. W zegarach.
Pewnie akumulator słaby.
Gdzie żarówka po prostu się pali, kurde, i mrygać zaczyna. Dobra, panie, już może tam pan podjechać na koniec, to wysypę się.
A w tym się tylko jedna kontrolka pali. Nie jak w tamtym.
A jaka kontrolka?
A od świata.
A, od światła to się każda pali. Dobra.
O.
Podnosimy. Wyżej, kurde, kamienie tu masz nawalone. Okej.
A nie ma komu zebrać. Nie ma ludzi chętnych do pomocy.
Dobra.
O, wysy.
Koniec tego warkotu na dzisiaj. Leci.
Jakbyś tak miły był, jakbyś odstawił mi przyczepę jeszcze, jak już wysypiesz tam wszystko na skupie.
No to pojadę.
To bramy jeszcze też nie zamknę, bo to muszę zamykać kombajn cały. No, dobra.
Ty zamkniesz rurę, czy zamknąć ci?
To zamknij już, wyjdziesz z ciapka na chwilę, to mi zamknij już.
Oj.
Tam klapę, a dobra, klapę to już sam zamknę. Dobra, długie sobie wyłączę, bo mnie
Ja tu ci tą jedną zamknę, spokój.
strąbią mnie, że na długich jadę. O, jedź to.
O, uważaj.
Ja i tak nawinąć muszę. Zimno wszędzie, panie Boże.
No nie ma oświetlenia ulicznego. Ciemno.
Nie stać gminy.
Jest. Ale na nowego malucha to stać.
Dobra, tam ota 600 zł, dobra. Nie ma ruchu drogowego, walić te kierunkowskazy. Byle w drzewo nie zawadzić. O Boże, na styk. Jezus Maria, na styk żem przejechał. W pizdu wydno to drzewo. Nie będzie go, nie będzie go. Mam nadzieję, że kurde, żeby Grażynka tylko brała.
To pójdź do Andrzeja, niech moją piłę od...
O, nie zamknęła Grażynka bramy. Kurde, nie zmieszczę się. Myślę, że w zakręt wszedł.
Może jej nie ma. Jadę ci odstawię przyczepę.
Wezmę mnie, kurde, wykręcę sobie już na jutro.
Koniec dzisiaj.
Kura pod kombajn wlazła, a tam kura. Aby opuścić to.
Będzie na rosół na jutro.
To. Dobra. Koniec tego dobrego. O, ja to chciałem, tego nie chciałem. Dobrze jest. Dobrze jest. Hop.
A nie, a to tam niech będzie zamknięte, myszy mi zauważą. Albo jakieś inne gówniaki. Boże, spadłem z kombajnu, się połamał prawie normalnie. To zamknięte wszystko. A, klapa odcinka nie będzie otwarta, nie się wiecie. Dobra, no to mi postaw szczepę. Zamknę jeszcze te garaże. No dobra, no to jutro do mnie przyjedź, to wiesz.
Dobra, już jadę.
To wymucimy tą u mnie resztę, nie?
Dobra.
No dobra, no to na razie. O, już pojechał, kurwa, się pożegnał nawet. Dobra, idziemy spać, żeby się tylko Grażynka nie obudziła.